Jak stare powiedzenie mówi, alkohol jest dla ludzi. Zdarza nam się być na różnego rodzaju imprezach. Weselach, urodzinach, imieninach, imprezach klubowych czy po prostu spotkaniach ze znajomymi. Bądź po prostu jesteśmy w restauracji i do dobrego posiłku zdarzy nam się wypić lampkę bądź dwie lampki wina. Często również zdarza nam się, że na przykład następnego dnia bądź po prostu takiej kolacji musimy wsiąść za kierownicę. Dlatego coraz bardziej popularnymi urządzeniami są alkomaty. I właśnie o tego typu urządzeniach będzie to wideo. Zanim jednak opowiem Wam o tych urządzeniach, przypominam Wam, że aby być na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się na naszym kanale YouTube, wystarczy, że go zasubskrybujecie. Alkomaty to tego typu urządzenia, dzięki którym możemy w bardzo prosty i szybki sposób zweryfikować zawartość alkoholu w naszym organizmie. I potem podjąć decyzję, czy na przykład będziemy prowadzić samochód. Alkomaty i alkotesty pomogą nam rozwiązać dylemat nie tylko związany z tym, czy po wypiciu alkoholu na przykład poprzedniego dnia możemy zasiąść za przysłowiowe kółko, ale na przykład również, czy możemy następnego dnia podjąć pracę, bądź udać się chociażby na strzelnicę. Pamiętajmy również, że te urządzenia mogą nam się przydać w podróży. W różnych krajach są różne minimalne limity zawartości alkoholu w organizmie dopuszczające na przykład do prowadzenia pojazdów mechanicznych. W Wielkiej Brytanii to 0,8 promila, w większości krajów europejskich to 0,5 promila, w Polsce i w kilku innych krajach to 0,2 promila, a na przykład w Słowacji i w Czechach to całkowite 0 promili. Ale jak będąc na przykład w Pradze nie napić się piwa albo będąc w Paryżu nie wypić lampki bądź dwóch wina do kolacji? I właśnie dlatego przydają nam się alkomaty. Pierwszy alkotest, który chcę Wam pokazać, to ten najprostszy. Jest to alkotest Alco2GO. Alkotest zawiera substancję chemiczną, która pod wpływem alkoholu w wydychanym powietrzu zabarwi się do odpowiedniego koloru. Użycie tego alkotestu jest bardzo proste. Wystarczy te dwie plastikowe nasadki wcisnąć aż do ustąpienia oporu i dmuchnąć przez ten alkotest dwukrotnie. Dwukrotnie po 10 sekund. Odkładamy alkotest na 2 do 5 minut. Jeżeli w naszym wydychanym powietrzu znajdował się alkohol, wówczas substancja chemiczna znajdująca się w alkoteście odbarwi się na odpowiedni kolor: różowy, czerwony bądź bordowy. Im ciemniejsza barwa, tym zawartość alkoholu jest większa. Możecie sobie porównać barwę ze skalą znajdującą się na alkoteście. Oczywiście jednorazowy alkotest jest bardzo prostym urządzeniem i nie daje nam dokładnego pomiaru, dlatego możecie zaopatrzyć się w alkomaty elektroniczne i pierwszym z nich jest BACscan F-30. Ten alkomat wyposażony jest w precyzyjny układ elektroniczny, który ma zamontowany platynowy sensor reagujący tylko na alkohol etylowy. Jeżeli w wydychanym powietrzu będzie więcej niż 0,2 promila, tak jak limit pozwala w Polsce, wówczas alkomat zawiadomi nas o tym alarmem. Jego natomiast zakres to od 0 do 4 promili.
Wszystkie informacje dotyczące przeprowadzanego badania znajdziecie na wyświetlaczu LCD, który jest podświetlany, dzięki czemu można również przeprowadzać badania w nocy. Alkomat zasilany jest dwoma bateriami 3A. Alkomat wyposażony jest w automatyczny system oszczędności baterii. Jeżeli nie wykonacie badania, wyłączy się po 20 sekundach, natomiast wyłączy się również po 30 sekundach od przeprowadzenia ostatniego badania. Ten alkomat objęty jest 10-letnią gwarancją producenta. Minęły już ponad 2 minuty według tego alkotestu. Jestem trzeźwy, sprawdźmy, czy na backskanie również okaże się, że w moim powietrzu nie ma alkoholu. Uruchamiamy alkomat. Musimy odczekać 15 sekund, aż nasz alkomat wprowadzi ustawienia i już możemy przeprowadzić test. Będę się dalej poddawał badaniu, czy w moim wydychanym powietrzu nie ma alkoholu i czy mogę samochodem z tego nagrania wrócić do domu, ale teraz sprawdzimy sobie alkomat alcoforce Evo Silver. W tym alkomacie mamy sensor elektrochemiczny, ma on dokładność od 0 do 3 promili z dokładnością do tysięcznej części promila. Zasilany jest jedną baterią 3A, ma również automatyczny system oszczędności baterii, po prostu wyłączy się po jednej minucie. Na wyświetlaczu również dostaniecie informację, jeżeli bateria będzie wymagała wymiany. W komplecie otrzymujecie taki oto pokrowiec, a także dwa ustniki oraz baterię zasilającą. No dobrze, czas na mój test za pomocą alkomatu alcoforce Evo Silver. Włączam alkomat. Odczekuję około 8 sekund, aby alkomat wprowadził ustawienia. No i mogę dmuchać. Po dmuchnięciu aż do ustania sygnału alkomat przeanalizował moje wydychane powietrze i okazuje się, że nadal jestem trzeźwy. Tak naprawdę dawno już nie piłem alkoholu, ale dla pewności przetestuję się jeszcze trzecim alkomatem, a będzie to alkomat Datech alcofind Pro X5. Pro X5 mierzy zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu za pomocą bardzo zaawansowanego sensora elektrochemicznego. Jego zakres to od 0 do 5 promili i mierzy z dokładnością tysięcznej części promila. Zapamiętuje 10 ostatnich pomiarów. Wyposażony jest w podświetlany wyświetlacz LCD, dzięki czemu można również tym alkomatem prowadzić pomiary po zmroku. Zasilany jest dwoma bateriami 3A, które znajdują się w komplecie. W komplecie znajdziecie również dwa ustniki, a także taki wygodny pokrowiec. No to czwarty i ostatni pomiar, a więc po tym pomiarze będę pewny, że mogę samochodem wracać do domu. Uruchamiam alkomat, odczekuję 12 sekund i mogę dmuchać.
Sygnał dał znak, że mogę skończyć dmuchanie. Alkomat przeanalizował moje wydychane powietrze, a ja jestem trzeźwy. Pokazałem Wam 4 urządzenia, dzięki którym możecie sprawdzić zawartość alkoholu w Waszym wydychanym powietrzu. Od prostego jednorazowego alkotestu po zaawansowane elektroniczne alkomaty. Na które urządzenie chcecie się zdecydować, ten wybór już pozostawiam Wam. Pamiętajcie jednak, żeby nie jeździć po alkoholu i żeby właśnie kontrolować stan alkoholu w Waszym wydychanym powietrzu po to, aby na przykład samochodem poruszać się bezpiecznie i uniknąć bardzo srogich kar. Pamiętajcie również, że już od grudnia 2023 roku za jazdę pod wpływem alkoholu będzie Wam grozić konfiskata również Waszego samochodu. To tyle o alkomatach i alkotestach, a ja na koniec oczywiście zapraszam Was do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.